Siemanko, siemanko, pokażę wam, gdzie znaleźć Fortbyte numer 47. Można znaleźć między furgonetką restartu, pirackim obozem i rozbitym busem bojowym. Mamy tutaj ten trójkącik, pyk, pyk, pyk. Więc tutaj lądujemy. No i widzicie, już widać z powietrza naszego Fortbyte'cika. Niestety jest tam jakiś typek. Dobrze byłoby się uzbroić, zanim tam podlecimy. Wróciliśmy uzbrojeni i niebezpieczni. Dobrze, lecimy pod Fortbyte'cika. Czyli jeszcze raz, numer 47. Widzicie? Dokładnie w tym miejscu. Tu jest taki jak gdyby taka dróżka krótka i tutaj to znajdziecie. Odbieramy 47. Zaliczone zadanie. Także zostawcie subika, zostawcie łapkę w górę itp. Itd. No i co? Przyjemnego weekendu, przyjemnej niedzieli. Trzymajcie się. Cześć, cześć. Cześć, cześć.